No dobrze.
Co?
Dobrze.
A cześć, cześć.
Gdzie byłeś w niedzielę?
Na dupie siedziałem w domu. Że mi się nie chciało łazić.
Ale było na Ursynowie.
Tak, mówili mi chłopaki, tak, dzwonili.
Ale siedziały te grole, siedziały dupę za to.
Nie, to wreszcie. A ty byłeś na Ursynowie? Nie, to taki kawał, kawał drogi, to nie, to to.
Bo byli, siedzieli na dupie, nie przyszli.
Tam podobno dziewczyny siedziały i tam wiesz, nie. Tak samo w Milenium było, wiesz.
A byłeś w sobotę może w remoncie?
Nie, nie byłem.